Generalnie dzisiejszym tematem przewodnim są duchy lasu. Sowy niewątpliwie można by było zaliczyć do tej grupy. Każdy z Państwa, skoro siedzicie na tej sali, to wiecie, że każdy element przyrody jest, można zaliczyć do duchów lasu, zarówno ożywionej, jak i nieożywionej, ale sowy również. Czym w ogóle są sowy? Co to jest za grupa organizmów? Są to oczywiście ptaki, organizmy należące do rzędu ptaków, zamieszkujące całą planetę z wyjątkiem Antarktydy. Są ptakami drapieżnymi, czyli żywią się żywymi organizmami, padliny raczej nie podejmują, aczkolwiek z ptakami z rodziny jastrzębiowatych albo sokołowatych nie są spokrewnione. To, że posiadają ostre dzioby albo szpony, jest to raczej yy, zjawisko konwergencji, czyli ewolucji zbieżnej. Tylko dodam, że większość z nich prowadzi jednak nocny tryb życia, choć niekoniecznie. Oczywiście są organizmami stałocieplnymi i posiadają dość wyjątkowe cechy spośród kręgowców, na przykład bardzo charakterystyczny szkielet. Sowy i inne ptaki zresztą też posiadają kości tak zwane pneumatyczne. My ssaki, płazy, gady takich kości nie posiadają, a ptaki mają kości połączone pewnego rodzaju beleczkami z dużymi ilościami pustych przestrzeni, poprzez co są bardzo, te kości są bardzo, cały kościec jest bardzo lekki i jest to cecha ułatwiająca ptakom latanie. Gdyby te kości były grube, zbite, na pewno byłoby to trudniejsze. Kolejną cechą, jaką posiadają sowy, spośród innych organizmów, taką szczególną, jest na przykład oczywiście płuca pęcherzykowate, takie jak u ssaków, ale także obecność worków powietrznych. Worki powietrzne ułatwiają ptakom aktywny lot. Są to pewnego rodzaju przestrzenie, które podczas oddychania, podczas pracy mięśni napełniają się powietrzem i to umożliwia w zasadzie wszystkim ptakom ciągłą wymianę gazową w płucach, co oznacza, że gdy ptak wydycha powietrze, jednocześnie z niektórych z worków powietrznych jest wtłaczane świeże powietrze. Sowy oczywiście też posiadają wole i to jest miejsce, gdzie ptaki mogą gromadzić pokarm, zwłaszcza gdy przynoszą je, ten pokarm do piskląt. Wśród sów występuje z reguły, z reguły występuje dymorfizm płciowy na korzyść samic, co oznacza, że samice są większe od samców. Yy, oczywiście posiadają układ rozrodczy, no, są jajorodne, czyli składają jaja. Samice posiadają z reguły chyba wszystkie ptaki na świecie lewy jajnik. Sowy krajowe i myślę, że na całym świecie również, nie znam bynajmniej gatunku, z reguły nie budują gniazd. Czyli gniazda zajmują <clears throat> w rozmaitych miejscach, ale raczej same materiału nie znoszą. No, wyjątek może stanowić uszatka błotna, które kilka tych źdźbeł tam sobie znosi, ale raczej sowy gniazd jako takich nie budują, jak na przykład kruk albo modraszka, tylko zajmują rozmaite miejsca do rozrodu.
Sowy swoje lęgi zakładają na ziemi, w, w gniazdach po innych ptakach, w dziuplach, jeżeli oczywiście się zmieszczą. Tak jak puszczyk może to być dziupla naturalna, albo tak jak włochatka, najczęściej jest to dziupla po dzięciole czarnym, ponieważ włochatka sama oczywiście dziupli nie, nie wykuje, jest to dziuplak wtórny. Dziuplakami pierwotnymi można określić dzięcioły, a sowy są dziuplakami wtórnymi. Sóweczka, najmniejsza sowa, zajmuje po dzięciole czarnym mm, dziuplę. Charakterystyczne to jest dla puszczyka uralskiego, inne tak po innych ptakach, albo w złamanych pniach, albo nawet w konstrukcjach ludzkich, w kominach. Na Borowcu możecie Państwo znaleźć te tam w kominie budynku tego pałacyku, tam puszczyki zawsze siedzą, odkąd tu mieszkam, to osiem lat czy dziewięć już na pewno tam są skrzynki lęgowe wywieszane przez człowieka, czyli w tych miejscach sowy się rozmnażają. Ciało ptaków pokryte jest piórami, żadne inne organizmy ich nie posiadają. No i pióra, generalnie Państwu przedstawiłem ogólną budowę pióra. Jest to oczywiście dudka, stosina długa i chorągiewka. A na chorągie- chorągiewka składa się z promieni, na których występują jeszcze mniejsze promyki z haczykami. Haczyki zachodzą na siebie, łączą promienie, poprzez to pióro jest bardzo lekkie i ma dużą powierzchnię. Puchowe, pokrywowe, lotki, sterówki, u niektórych gatunków pudrowe, cieniutkie pióra wokół dzioba to będą pióra czuciowe. Pióro sowy jest troszkę inaczej zbudowane niż pozostałe części ptaków, a mianowicie jego powierzchnia pokryta jest aksamitnym takim w dotyku meszkiem albo puchem, tak jest. I ten puch, ten meszek niweluje wszelkie zawirowania powietrza. Na przykład na, na piórach puszczyka występuje jeszcze taka piłkowana krawędź. Te wszystkie elementy powodują, że sowa podczas lotu leci praktycznie bezszelestnie. No i oczywiście pióra pełnią funkcję taką, że jaką, jakąś barwę sowie, sowie nadają, a niektóre gatunki wykorzystują ją jako kamuflaż, czyli to jest upierzenie kryptyczne. No na tych wszystkich fotografiach tu, tu, tu i tu jest ten sam gatunek, puszczyk pospolity, pu-, zwany puszczykiem. Czym się sowy żywią? Na początku powiedziałem, że są drapieżne, no i mają do tego przystosowania. Takim uniwersalnym łowcą jest wspomniany przed chwilą puszczyk, który poluje na bardzo wiele gatunków. Jest uniwersalnym łowcą i będą to ptaki śpiące albo gdzieś, albo nie śpiące, ale takie, które dały się złapać. Oczywiście gro, yy, znakomita większość ofiar puszczyka to będą gryzonie, nornik bury, nornik polarny, nornica ruda, mysz leśna, mysz zaroślowa, ale chrząszcze, dżdżownice, płazy, A także organizmy ryjówkowate albo łasicowate, łasica gronostaj też może paść ofiarą. Inne gatunki, na przykład uszatka zwyczajna, specjalizuje się w wąs, jest takim specjalistą pokarmowym i raczej to będą norniki, ewentualnie gryzonie. Czyli wśród sów mamy i specjalistów, jest gatunek sowy na świecie, która żywi się rybami. U nas nie występuje, nasze sowy z reguły żywią się gryzoniami i mają do tego przystosowania. Bardzo silne, mocne szpony i ostre dzioby do, służące do rozrywania ofiar. To jest właśnie ta konwergencja, czyli zbieżna taka ewolucja z ptakami drapieżnymi. Krogulec, pustułka, sokół wędrowny również mają ostre dzioby do rozrywania ofiar, ale nie są spokrewnione razem z sowami. Kolejnym przystosowaniem sów do nocnego bądź zmierzchowego trybu życia są bardzo duże oczy i bardzo dobry wzrok i taka charakterystyczna cecha dla ptaków, ale także dla niektórych ssaków z rodziny fokowatych, łasicowatych, kotowatych. Trzecia powieka, migotka. Ludzie jej nie posiadają, ale na przykład koty domowe ją posiadają. <clears throat> Oczywiście jest to dodatkowa powieka chroniąca oko. Podczas ataku, u pingwinów, u perkozów, u kaczek, podczas nurkowania, podczas moczenia głowy w wodzie, a u sów właśnie podczas ataku. Sobie mogą oko, nie zamykając oczu, mogą nasunąć sobie trzecią powiekę. Bardzo charakterystyczna cecha u ptaków. Bardzo duże oczy, bardzo dobry wzrok, wyspecjalizowany na widzenie w ciemnościach przy bardzo ograniczonej ilości światła. Ułatwiają sowom widzenie stereoskopowe, obuoczne. Sowy są drapieżne, organizmami drapieżnymi, a więc to też jest cecha właśnie drapieżników. Poprzez to, że tak duże te oczy są u sów, to sowa rekompensuje możliwość widzenia bocznego bardzo dużą zdolnością obracania głowy, poprzez to, że ma czternaście kręgów szyjnych i ona głowę może obrócić aż, aż o dwieście siedemdziesiąt stopni. Gatunek, który ma bardziej ciemne oczy, moglibyśmy się go spodziewać, że, że będzie polował w jeszcze większej ciemności. A więc gatunki takie jak sóweczka, czasami zalatująca sowa jarzębata, niektórzy nawet określają je mianem sów o dziennym trybie życia, ale możemy je kojarzyć, że to będzie taki zmierzchowo, zmierzchowo-dzienny albo zmierzch, albo świt. W tych warunkach najlepiej się im poluje. Tęczowa, tęczówka pomarańczowa, no to taki właśnie będzie ciemny zmierzch, no albo księżycowa pora taka, jak jest spełnia, na przykład puchacz ma takie, albo uszatka, kolor tęczówki. Bardzo duża w oku jest ilość pręcików, czyli komórek światłoczułych od, y, odpowiedzialnych za widzenie nie barwne, tylko właśnie odbieranie bodźców świetlnych. To jest ta cecha właśnie do nocnego trybu życia. Niektórzy nazywają to fałszywe oczy, takie ciemne, białe, jasne plamy w tyle głowy, mające imitować Sztuczne oczy po to, że drapieżnik w postaci na przykład, nie wiem, kuny, jastrzębia, gdy zobaczy taką sowę od tyłu, pomyśli, że to są jej oczy, ale ona go jeszcze nie widzi i będzie chciał ją zalecieć od drugiej strony, myśląc, że tam jest tył ciała, ale tam są prawdziwe oczy i taka sowa go dostrzeże i może wtedy uciec. Bardzo dobry słuch. Oprócz wzroku sowy mają bardzo dobry słuch i duże, chciałbym powiedzieć uszy, ale tego nie powiem, bo to są duże otwory uszne w zasadzie w czaszce, bardzo duże. I ciekawostka, u niektórych gatunków asymetrycznie położone, czyli jeden otwór jest wyżej od drugiego, a więc to jeszcze precyzyjniej pozwala sowom nie tylko zobaczyć, a przy ograniczonej ilości światła usłyszeć. Cecha sów, bardzo dobry wzrok, jak i słuch. No i tutaj Państwu chciałem przedstawić gatunki lęgowe sów, te, które w Polsce odbywają lęgi. Jest ich dziesięć. Na górnej na gałęzi siedzą osobniki dorosłe, a pod gałęzią analogicznie siedzą pisklęta tych gatunków. <clears throat> No jadąc od największego gatunku żyjącego w Polsce, jest to oczywiście puchacz, puszczyk mszarny, puszczyk uralski, puszczyk, uszatka błotna, uszatka bądź uszatka zwyczajna można powiedzieć, płomykówka, pójćka, włochatka, sóweczka. Te dziesięć gatunków w Polsce się rozmnaża. Oprócz tej dziesiątki jeszcze w Polsce występuje, można spotkać, ale się nie rozmnaża. Jedenasty gatunek, dwunasty i trzynasty, czyli sowa jarzębata, syczek i sowa śnieżna. Te dwa gatunki to są przybysze z północy. Czasami do Polski zalatują przy srogich zimach, powiedzmy w Rosji, na, na Litwie, w Finlandii i czasami do Polski, zwłaszcza północno-wschodniej, mogą, mogą te gatunki się pojawić. Też wykonujemy monitoring sów i u nas w parku możemy spotkać, tak jak pan Maciej powiedział, pięć gatunków, ponieważ płomykówka, z racji, że obszar mm, zachodniego ramienia graniczy z otwartymi przestrzeniami, w których ten gatunek występuje, też jakby ten gatunek podlega monitoringowi, ale dotychczas nie był stwierdzany. A więc zero par płomykówki. No i od tych najmniej licznych zaczniemy. Od zera do dwóch par uszatki zwyczajnej. Dlaczego tak mało? No, nasz park jest parkiem leśnym, a więc nie spodziewajmy się tutaj tego gatunku ani tego, bo u nas ponad osiemdziesiąt procent stanowią drzewostany, dołączając jeszcze do tego wody, to nasz park jest typowo leśnym parkiem. Ale w zachodnim ramieniu mamy fragmenty graniczące z otwartymi przestrzeniami, polami, łąkami, z takim krajobrazem rolniczym i te gatunki można tam spotkać. U nas uszatka zwyczajna być może występuje tutaj, tutaj też obserwacje, więc od zera do dwóch par. Natomiast pozostałe gatunki, no największym gatunkiem to jest puchacz. Też nie będzie go więcej, bo to jest bardzo duża sowa, terytorialny drapieżca. Od dwóch do trzech par, ostatnio trzy pary, także bardzo dobrze, bo w kraju notuje się spadek populacji tego gatunku, ale tak właśnie na przestrzeni lat są dwie, trzy pary. Najliczniejszą sową w Polsce i w naszym parku jest puszczyk.